言，然后我们听别人翻译给我们听，要有这个画面，要有这个梦想。
Ja się dam pół kroku do tyłu.
我们希望跟你们一起成长，我们希望跟你们一起变得更茁壮。所以呢，希望你们把握这一个的机会。之前所做的，它已经过去了。我们觉得我们之前做的多了不起、多厉害的地方，它已经过去了。对我来讲，最大的关键是今天这一刻，让到这个波兰办公室可以开幕的这一群波兰领导人，今天你能不能够归零？
因为他不用10年、20年、30年的时间，因为 Asia 已经做了16年，来证明给这里的每一个优的领导人更容易的达到我们应该要达到的东西。这2年里面，我们要做到的，就是能够影响整个优。从哪里开始？就从波兰今天开始。
We can sacrifice revenue and sales, but we cannot sacrifice relationship. For 16 years, it has proven in Riway International that relationship is the most important when we are creating a team. We must have a big heart. We must be a forgiving person. And by doing so, we can grow our team and globalize our team.
Riway to platforma do wzrostu. Riway to miejsce, w którym możesz dzisiaj zmienić wszystko. I ja dzisiaj, kiedy patrzę na ludzi z naszego otoczenia, z naszego środowiska, i jak widzę przemianę, jaką przeszli mentalną, jak w krótkim czasie można stać się całkowicie inną osobą, jestem pod ogromnym wrażeniem i dlatego ludzie dołączają do Riway. Dołączają dla ciebie, bo ty przeszedłeś zmianę.
Wszyscy mamy takie same możliwości. Wszyscy. To konto to jest dzieło naszego życia. Jak sobie to konto zbudujemy, tak będziemy żyli my i wiele pokoleń do przodu.
Ja nie wierzę w przypadki, jeżeli ktoś staje na naszej drodze, to po to, żeby jemu pomóc lub żeby on nam pomógł, chociażby w zrozumieniu czegoś. Więc nie byłabym tu i nie byłabym zaangażowana w taki sposób myślenia i takie przekazywanie tych informacji dalej, gdyby nie pojawił się na mojej drodze Riway.
Naprawdę nie zdajecie sobie sprawy z tego, co macie w rękach. Jeżeli tu pierwszy raz jesteście i słuchacie tych och, ech i tak dalej, ale mówimy, to nie jest za darmo. To trzeba działać, bo za darmo nikt nie płaci. Nikt nie jest zdrowy za darmo, nikt nie ma dobrego życia za darmo.
Jesteście w najlepszej firmie na świecie, która ma najlepszy produkt, która ma najlepszy management, najlepszych menadżerów, gdzie wszystko już zostało zrobione. Teraz mamy 6P, 16. rocznica, 16 styczeń, Iskra idzie z Polski, otwieramy Europę, otwieramy świat i Stany Zjednoczone są nasze!
There's this saying, set the man right and the whole world will be right. Which means to say, you don't try and change the world, because one person wanting to change the world is not easy. We need to be able to control ourselves. We need to be able to change ourselves. We need to be able to control our emotion, because today in the multi-level marketing business, we are dealing with people every day. So the past self may not always be good, but what is more important is the future self. Is it going to be good? Is it going to be good for the family? So this is something that I really feel in Riway we can change in this aspect. Don't think about how much money we can earn first, but if you can become a better person, I think you are successful already.
No i dzień dobry, dzień dobry Państwu. 21 maja Anno Domini 2025. Witam serdecznie w kolejną środę na naszym OPP. Ja mam na imię Mariusz i mam dzisiaj tą możliwość, że poprowadzę to spotkanie i mam nadzieję, że będziecie Państwo z tego zadowoleni, że dzisiaj się dowiecie znowuż ciekawych rzeczy. Niektóre będą takie same, niektóre będą inne. Nasza firma jest w Polsce już, Szanowni Państwo, oficjalnie od stycznia ubiegłego roku.